No i dobra, no. Dojechałem na to miejsce.
Tak zawsze to by 11 była, nie?
Patryk jest. No nie, no oczywiście, oczywiście. No i ten. Patrzę, że tutaj się nic nie dzieje. A ten. No akurat sobie śniadanie robię, kawę. A i właśnie widzę, że Patryk właśnie wstał, przebudził się. No i ten. Mówi, że zaraz ma jakiś tam numer, miał ten i ktoś miał, nie wiem, pineskę mu wysłać z lokalizacją. Gdzie co i jak. Niby już, że już 3 samochody ładują, jeszcze 3. W sumie jeszcze nie wie dokładnie, <laughs> nie zagłębiał się ile osób będzie samochodów. A coś podejrzewam, że będzie grubo. No mam nadzieję, że szybko załadują, bo na szczęście to sobie ustawiłem na 14 okienko. No, jak dzień wcześniej, kurde, awizuje się. To jest spoko. Ale tego samego dnia to już jest dramat. A nie, na 13 sobie ustawiłem. No to czyli jeszcze 3 godziny do awizacji. No taki wielki zapas sobie zrobiłem, bo nie wiedziałem co i jak to będzie. No. Kurde, ale tu wali słoneczko. Momencik. O. Właśnie to jest minus w tym, że w tym moim no powiedzmy uchwycie, że jak jest normalnie, to mi świeci w oczy, no nie? I muszę go trochę odpiąć i przestawić. Nie ma możliwości. Mój uchwyt na jakieś zmiany. Dobra, a jeszcze sobie tutaj ten. Nie będę pokazywał, bo to nie jest sponsorowane. Taki sobie uchwyt, kurde, właśnie. Ten. Testuję. Tutaj miałem stary, a ten już jakoś mi się, kurczę, słabo trzymał. A ten, to powiem wam, że ten to trzyma. I nawet sprawdzałem, na tabletu trzyma. Jakby ktoś chciał być zainteresowany, gdzie co i jak, to na Bipiku znajdzie. Nie będę mówić nazwy. Nie będę nikogo tutaj sponsorować. No. Więc taki, kurczę, o, z gadżetem, że przykleja się z tyłu i się klei. I to jest, kurde, porządne. Nawet na tym, na taśmie 3M. Więc spoko. Na taśmie. Na taśmie, nie na wpinie. Na taśmie. No.
Bo niektórzy się pytają właśnie, co ja stosuję mniej więcej. No więc mówię, ten akurat uchwyt na telefon, nawet tablet utrzyma, ten mój. Muszę właśnie, kurde, pomyśleć. I ten. Za 3 dyszki bodajże, no. Można sobie takie coś kupić. Wiem, że na Bipiku jest. No w Łodzi, ale czy w innych to nie wiem, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. To co, jedziemy czy nie jedziemy?
To poczekamy jeszcze te 10 minut, co?
No to dobra. No to w takim razie gaszę samochód.
No bo kurde, no 10 minut to już warto ten odstać, a niech oni poładują tamtych, to przyjedziemy na gotowe.
O.
Co to za różnica, czy tu będziemy stać, czy tam, nie?
Też się zgadza, jak najbardziej. No. Więc tak to o wygląda. Do Bartka się dodzwonić nie mogę. To w końcu zadzwoniłem tutaj pod numer. <laughs> Kurde, ogólnie rzecz biorąc, tu na zleceniu podali <clears throat> jakiś ten adres, no nie, że nie będę mówić firmy. Stacja paliw Orlen S7, Małdyty. I numer telefonu stacjonarnego. No to mówię, kurde, zadzwoń sobie. Wczoraj się zapytam, gdzie, co i jak. A to stacja Orlen mi odebrała. Nie ta, tylko tam dalej, jak będziemy zjeżdżać na starej siódemce. I ten. I no, pytam się, czy coś pani wie, tu mam takie pytanie, tu mam zlecenie, tu mam telefon. A ona mówi, że proszę pana, już <laughs> parę numerów miałem przedziwnych telefonów, że ktoś przeładunki, coś to, to tam. To. No. Mówi, wie pan co, mnie już dzisiaj nic nie zdziwi, jak pan mówi, że pan tu po jakieś drewno przyjeżdża. No. No i jeszcze jest tu jeden numer do spedycji, która to niby organizowała. Więc w końcu to stwierdziłem, że jak tutaj nic się nie dzieje, Patryk stoi i nic się nie dzieje. Znaczy, że się nie ruszył. Więc dobra, no śpi, no to zadzwonię. No to powiedział, że tak. Ogarniamy sprawę. Gdzie i jak. No. Więc takie czasami sytuacje wychodzą, przedziwne, śmieszne, zabawne i przeróżne. <clears throat> No, ale to wiecie, to jest akurat załadunek drewna.
Konarów? No tak mówię, no. To nie jest, że jakaś firma, do firmy jedziemy, tylko to jest, będzie plac mobilny. O. Z samochodu załadunek na samochód. Mam nadzieję, że dadzą mi nagrać, to wam pokażę. To zobaczycie, jak się fajnie ładuje właśnie taki towar do kontenera. Aczkolwiek też jest jeden filmik na moim tym, na fanpage'u na Facebooku, w filmach właśnie, w zakładce filmy i właśnie jest jeden taki załadunek. To moje jeszcze pierwsze trasy, ale jeszcze nie działające na YouTube. No. Więc taką wzmiankę, jeżeli by mi się tutaj nie udało nagrać, to na fanpage'u jest taki filmik, jak ładują kontener. Dobra, włączę się później. No, powiem, że już ciekawa się droga robi. <laughs> Kurde. Oj, oj. Powiem wam, że ciekawie. Ciekawie. Jednak nie jakiś plac, tylko kurde do lasu będziemy jechać.
No niby, że tutaj jeszcze, ale to ze 3-4 kilometry. Będziemy musieli taką drogą jechać.
Jeszcze raz. Ile? 3-4 km będziemy jechać?
No niby, zobaczymy.
Ja nie mogę. Elegancko. Elegancko, kurde. Ha. Dobra, trzeba mu przenieść. No to się tego nie
Na razie błota nie ma, to jeszcze się dobrze jedzie.
Nie, no oczywiście, oczywiście, no ale kurde, trochę to <laughs> ciekawie wygląda.
Macieju, czy ja dobrze słyszę?
O, ktoś się odzywa. Jeszcze. Dobra, włączę się później.
No i dobra, załadować się załadowałem. Ale kurde wyglądam. Mój kontener to wygląda jak po bombie drugiej wojny światowej albo po pierwszej. Chuj wie, po Hiroshimie, o, <laughs> może w ten sposób. Tragedia. Jeszcze tak wysadzonego kontenera to ja nie miałem. Naprawdę. Takie dobre 30 cm w lewo. W prawo nie widzę, bo jest zakrzywiony. Dobra. Gotuj się. Ale powiem wam, że kurde, teren bardzo ciekawy. Bardzo fajnie to wygląda, jak liście spadają, ta jesień. Nasza Polska. Ładna jesień. Nie wiem, może trochę się przestawię. No nie wiem, czy będziecie widać, widzieć? Widzicie, czy nie widzicie? Nie, chyba nie widzicie. Ale jest tragedia. Jezu, no dosłownie gabaryt ze mnie jest. Z prawej trochę, ale lewa. Zaraz wam pokażę. Czekajcie. Ocencie sami, czy jest kurde bardzo, czy nie jest bardzo. Widać, nie? Ha. Elegancko. No tutaj akurat I cofa. Akurat miał mnie ten ładować, no ale po większych namowach tamten mnie załadował, bo mi się śpieszy, bo już 13:30, a mój czas na DC się właśnie zaczął. Bom, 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 a ty tutaj skręcasz, no ja
Chcesz, Miecio?
tu na lewo. No i dobrze.
Dawaj, Miecio, tu na pętlę.
Też jestem ciekawy, ile to będzie ważyć.
Miecio, dawaj na pętlę.
Bo niby tłumaczyli, że takie 20 ton będzie. Ja mówię, Ciekawe. Dobra, jadę, no przecież lepiej się nie zatrzymać przy takim tonażu, to lepiej cały czas jechać. Aczkolwiek już tutaj, kurde, droga jest bardzo fajnie utwardzona. Teraz będzie mi się, kurde, trząść mi wszystko w kabinie. No ale kurde, no ten kontener to jest tragedia. No mówię, prawa strona jeszcze jako tako, ale lewa. Ale to pewnie dlatego, że mówię mu, że mi się bardzo śpieszy. Więc chodź, zanim ten kolega przyjdzie, to już pewnie się załaduje. No jak tak powiedział, tak było. Ale już wiecie, jak wygląda załadunek kontenera drzewem. A ja tutaj się wypłoszyłem przez las 5 km. Do tej drogi było 5 km. Co ja tutaj skręcałem? 5 km. Ale zobaczcie, jaka piękna złota jesień. Akurat przez taki las fajnie jechać. No. Jak wam się podoba? A kurde no. Musi tak to wszystko walić. Niestety to nie jest Skonio najlepsza. No, next gen. Gdzie na pewno by tak wszystko nie trząsło. Ale no niestety. Jest jak jest. Jeszcze ta półka przecież. Ta półka mi trochę też brzęczy. Dobra. Skupić się na wyjeździe. Nie wiem. Macieju Tkaczykowski. Czy też ciekawa droga? Maciej Tkaczyk właśnie też jechał przez las. Tylko że no na budowę, a ja tu przez las typowo. Nie miałem takich momentów jak Maciej.
Ale jego mesia było szkoda, jak jechał po tych pogałęziach. O Jezu. I tak mój pójdzie jeszcze do malowania, więc nie ma problemu u mnie. Mój pójdzie do malowania na przyszły rok. Mam taki zamiar zmieniać. No. Może zrobię konkurs na projekt, co? O Jezu. I wykonam go według projektu. Mam w swojej głowie. Ale zawsze, kurde, lepiej. Lepiej dążyć do czegoś, co już jest, powiedzmy, ala stworzone, niż, kurde, 5 razy wymyślać, czy może, a może tak, a może tak, a może przemalujemy, albo to, albo to. Wiecie, o co chodzi. No. Zawsze trzeba mieć plan. No. Mnie to się podoba. Mnie to się naprawdę podoba. Dobra. Teraz już kończę z tymi refleksjami. Dobra, jedziemy do portu, puszkę przerzucić, a zdjąć tą, znaczy zważyć, zdjąć i załadować. Będę jechać do Łodzi. A swoje stare śmieci. No. Dobra, włączę się później. Trochę zmęczony jestem. No, już przeładowany. Jak najbardziej. Kurde, ten kontener to naprawdę był ciężki. Już dawno takiego ciężkiego nie wiozłem. Dla wtajemniczonych to poczekajcie, kontener ważył? Cały kontener ważył 31 ton. Ech, kurde. Ale no niestety. Jakieś podobnież tam przywileje są z tymi z drewnem. Z drzewem, nie z drewnem, drzewo, kurde.
<coughs> Się nie obliczy wagi do objętości. O, jest jakiś tam przelicznik. Waga, objętość suchej masy. No to było ewidentnie, <laughs> kurde, mokra masa. No. A nic. A ja zawsze tak jak kurczę z tego CPN-u wyjeżdżam. Kawa wzięta. Coś do osłody. Jadę. Kurde, no muszę dojechać do samego miejsca. Najlepiej by było. O. Jeszcze nie wiem, na którą awizację mam dokładnie. A jeszcze jutro mam załadunek. O. Jeszcze jutro załadunek, jeszcze jutro powrót na Gdańsk. Ładnie, ładnie. Coś się dzieje, coś się dzieje. No, a tam też dzisiaj ładował się Patryk i Łukasz. Łukasz tam gdzieś indziej się ładował, ale też co drzewo ładował. I też ma ten sam ładunek co ja. A, przepraszam. Co ja i jedziemy w to samo miejsce. Bodajże. Chyba. No, raczej. <laughs> Kurde, nie mogę się określić. Nie wiem, gdzie on jest. Musiałbym się, raczej gdzie on ma dostawę. Musiałbym się zapytać, ale mamy do tego samego klienta. Więc tak to wygląda. Wygląda jak wygląda. Dobra. Jadę dalej. No i co? Nic mi innego nie zostaje, tak? No. To do później.